Marta Kaczyńska podbija sieć. Odezwał się Jarosław, a ona wszystko pokazała. Marta Kaczyńska opublikowała wideo, na którym znajduje się jej wujek Jarosław Kaczyński. Materiał od razu wzbudził duże zainteresowanie. Tytuł przyciągnął internautów. Rodzice Marty Kaczyńskiej zginęli w katastrofie. Marta Kaczyńska to postać dobrze rozpoznawalna w polskiej przestrzeni publicznej. Jest córką tragicznie zmarłej pary prezydenckiej, Lecha i Marii Kaczyńskich, oraz bratanicą Jarosława Kaczyńskiego, lidera Prawa i Sprawiedliwości. Choć jej życie nierozerwalnie łączy się z polityką, Marta Kaczyńska konsekwentnie buduje także własną karierę zawodową. Ukończyła studia prawnicze na Uniwersytecie Gdańskim, a po pozytywnym zdaniu egzaminu na aplikację adwokacką uzyskała prawo do wykonywania zawodu. Choć rzadko zabiera głos publicznie, każda jej aktywność przyciąga uwagę mediów, nie tylko ze względu na znane nazwisko, lecz również z powodu stylu życia, który bywa tematem dyskusji wśród konserwatywnych komentatorów. Jej życie prywatne, w tym trzy małżeństwa, niejednokrotnie budziło emocje opinii publicznej. Jest również w bliskich relacjach ze swoim wujkiem Jarosławem Kaczyńskim, bratem jej zmarłego ojca. Kariera polityczna Jarosława Kaczyńskiego. Jarosław Kaczyński, urodzony w 1949 roku, jest jedną z najważniejszych postaci współczesnej polskiej sceny politycznej. W latach 2006 do 2007 pełnił funkcję premiera, a wcześniej zasłynął jako prezes Prawa i Sprawiedliwości, PiS, partii, którą współzakładał razem ze swoim bratem, Lechem Kaczyńskim. Jego polityczna kariera rozpoczęła się na początku lat 90., gdy aktywnie uczestniczył w transformacji ustrojowej, m.in. jako sekretarz stanu w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Jako lider PiS, Kaczyński wywarł ogromny wpływ na polską politykę, kładąc nacisk na wartości konserwatywne, patriotyzm oraz suwerenność narodową. Jego działania, zarówno jako szefa rządu, jak i lidera opozycji, często budziły kontrowersje, jednak skutecznie mobilizowały jego elektorat.
Jego rola w kształtowaniu współczesnego życia politycznego i społecznego w Polsce pozostaje niepodważalna, a decyzje podejmowane przez PiS pod jego kierownictwem miały istotny wpływ na krajową scenę polityczną. Teraz Marta Kaczyńska udostępniła wideo z wujkiem, choć robi to bardzo rzadko. Podbiła sieć tym materiałem. Marta Kaczyńska opublikowała nagranie z Jarosławem. Marta Kaczyńska opublikowała na Facebooku materiał z udziałem Jarosława Kaczyńskiego z magazynu Anity Gargas. To pierwszy wywiad lidera PiS po wyborach, który zwrócił uwagę nie tylko ze względu na polityczne wnioski, lecz także na zaskakujące komentarze dotyczące Krzysztofa Stanowskiego i jego roli w kampanii. Pierwszy wywiad po wyborach, czytamy na grafice z programu Anity Gargas. Marta Kaczyńska nie dodała własnego komentarza do swojego wpisu, jednak sama publikacja materiału zaraz po wyborach stanowi wyraźny sygnał. Kaczyńska popiera stanowisko partii i wskazuje, kto według niej nadal wyznacza kierunek polityczny po stronie prawicy. Największym zaskoczeniem wywiadu okazała się jednak nie ocena kampanii, lecz pochwała pod adresem Krzysztofa Stanowskiego. Pan Stanowski odegrał w tych wyborach naprawdę dobrą rolę, bo pokazywał niepowagę tego wszystkiego, co się w tej chwili w Polsce dzieje, powiedział Jarosław Kaczyński. To zaskakujący krok w stronę kontrowersyjnego dziennikarza i youtubera, który podczas kampanii utworzył własny komitet i zdobył ponad 240 tysięcy głosów. Brał udział w dwóch debatach, w TVP oraz TV Republika, a jego sztab jako pierwszy ujawnił kulisy zamieszania dotyczącego formatu debat. Stanowski już przed kampanią zapowiadał: nie startuję, by wygrać, tylko by pokazać kampanię od środka. Chcę być kamieniem w bucie innych kandydatów. Przypomnijmy, że podczas debaty w TVP zaatakował prowadzącą, Dorotę Wysocką z HNEPF, co wywołało medialne kontrowersje i podzieliło opinię publiczną. Jego materiały na kanale Zero zdobywały setki tysięcy odsłon, a sam Stanowski zręcznie łączył rolę kandydata z funkcją reportera kampanii.